W Belgradzie, żeby coś zjeść. Oj, tam te na, na istambulskie standardy to to nic nie było takiego, po co było tyle trąbić. Zatem dojechaliśmy do sekcji offroadowej.
Pierwsza część.
Całkiem spory kawałek tego gruzu wykuć, wywieźć. Zatem niedźwiadek jak nasza pytia tutaj. Wyjazdowa rzekł środek. No i na środek, żebym się tutaj był ustawił. Zbliżamy się już do Belgradu. Idzie tramwaj. Się chyba z nim miniemy nawet ładnie. O, wyjeżdżamy zatem z Belgradu.
Wybierz.
Najedzeni, wyspacerowani. Ile tysięcy kroków? czternaście tysięcy kroków.
czternaście.
I zmierzamy do naszego ulubionego, bocznego, równoległego do głównego przejścia. To jest drut, jak u ministra Błaszczaka. Tu już widzimy, Niunio wjechał na Węgry. Morał na razie jest taki, że w pewnym momencie wszyscy zaczęli sobie zawracać i stoimy. Ładnie, nienerwowo. Dzień dobry. Witamy w dwudziestym drugim dniu. Jak dobrze liczę oczywiście, wyprawy. Dzisiaj wyjeżdżamy wyspane bardzo i wypoczęte z Sofii. I gdzie jedziemy, dziadku, dzisiaj dalej?
Jedziemy na, na Węgry.
No, dalej na Węgry, tak, ale nim na te Węgry, to jeszcze najpierw jedziemy na granicę bułgarsko-serbską. Tam zobaczymy, jak tam się uda ją przekroczyć sprawnie, bo też może będą Turcy w różnych odmianach. Potem jedziemy przez Serbię. Planujemy zrobić postój klasycznie, tradycyjnie, e, koło południa, umownie powiedzmy, w Belgradzie, żeby coś zjeść. Oj, tam te na, na istambulskie standardy to to nic nie było takiego, po co było tyle trąbić. E, żeby coś tam sobie zjeść i się kawałek przejść, nóżki rozprostować, bo mamy dzisiaj dużo przejazdowego, przejazdowych kilometrów. No i potem dalej z tego, z tego Belgradu, dalej chcemy jechać yy, właśnie do, do granicy serbsko-węgierskiej, żeby wjechać na Węgry i dojechać do Budapesztu. No taki jest plan ramowy na dzisiaj. Pogoda, jak widzimy, ładna. Aczkolwiek, aczkolwiek, aczkolwiek yy, temperatura już taka bardziej polska. Nawet wynikałoby tam z nocnych tych tam prognoz internetowych, co Dziadek patrzył, że było dzisiaj tutaj chłodniej niż w Warszawie.
Już w Warszawie.
Bo było rzekomo, ile było tych stopni w środku? trzy stopnie było?
To było rano trzy stopnie, a my mieliśmy, a w Warszawie było dwanaście w tym samym.
Tam mówili to na tych internetach. dwanaście, no. Żeby nie było, że my tutaj tak się wygrzewamy jak, jak te bąki. No, no, no. My tutaj marzniemy po prostu na tym wyjeździe wrześniowym. No, więc tak to wygląda, ale się ociepla, już dziewięć stopni jest, więc zobaczymy, do ilu dojdzie. Faktem, że już ubrani dzisiaj jesteśmy bardziej już tak, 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 już jesiennie. No i co, ale ważne, że, że słoneczko na świeci, chmurki jakieś tam delikatne są, ale, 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 ale się raczej na deszcz nie zanosi, więc na razie delektujemy widokami Sofii i jedziemy ku granicy. Tutaj ciekawa sprawa, dostrzegłem kątem oka. E, przegubowy Ikarus przerobiony, taki klasyczny stary Ikarus przerobiony na trolejbus i widzimy, że ma tył jakoś tak stuningowany. A reszta wygląda być klasyczna tutaj ten bok. Pytanie, jak on wygląda z przodu, no tego jeszcze póki co nie widzimy. Natomiast widzimy, można, można, proszę Państwa. Szybka umyta, mam nadzieję widzowie docenią. Niedźwiadek robił audyt jakości, mówił, czy jest wszystko dobrze, czy są smugi, czy nie ma smug, więc była praca,
Tak, Piotruś mogi, może robić szkolenia dla panów.
była praca zespołowa. Szybki boczne też umyte, żeby było jasno, żebyśmy lepiej widzieli lusterka, tak. No panowie na stacjach różnie im to wychodziło, tam zwłaszcza w tej Turcji się rwali do tych szybek, rwali się, ale efekt był taki, no bym powiedział, dyskusyjny.
Ale potrzebują jednak przeszkolenia.
A my przedmieścia Sofii, już żeśmy wyjechali poza obszar tej obwodnicy, jak ktoś kojarzy, o co chodzi, to, to będzie wiedział, o czym ja mówię. Jesteśmy już na zachód od, od obwodnicy, no i jedziemy na Kalotinę w tej chwili. I tam dalej będą roboty, zobaczymy je za dnia, bo w tamtą stronę żeśmy jechali, było po ciemaku, wyglądało to dość, dość dramatycznie. Zbliżamy się do granicy i już się zaczęła kolejka, kolejka tirów, proszę Państwa, stojących. Nie wiem, czemu ten pan tak jedzie przede mną, jakby chciał, a nie mógł. Ale to, to co, wyjazd z Unii takie emocje wzbudza, tak? No na to by wychodziło, tak? No tutaj z tą Serbią faktycznie po środku to to jest ból dupy, bo to generalnie i ten wyjazd, i wjazd potem do Unii, do, na Węgry to jest faktycznie celebracja i to głównie się odbija faktycznie na tych biednych kierowcach tirów, tak? Bo ruch pasażerski sobie jakoś tam jeszcze poradzi, natomiast no ci mają faktycznie przesrane. Zatem dojechaliśmy do sekcji offroadowej. Tam się buduje nowy kawałek obwodnicy Dragomana, takie miejscinki tutaj. A my jedziemy dróżką taką tu, prawda, stuletnią.
Przez wiosnę.
O, tu była kiedyś kostka pierwotnie, potem ją chyba przykryli asfaltem. Nie wiem zresztą, no i są dziurki, więc y, wyglądało to bardzo fajnie w, w porą wieczorową, żeśmy jechali w tamtą stronę, no w tą wygląda równie ciekawie.
Auta teraz jadą bardziej, bardziej sprawnie niż wtedy, bo wtedy po ciemaku to większy strach budziło u kierowców, zwłaszcza tych Turków niemieckich. A tam jeszcze jedzie, widzimy, auto nam to, że tak powiem, polewa wodą, żeby się mniej pyliło, jak rozumiem, co jakby no ma swój, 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 swój walor estetyczny. No, dróżka, mówię, była budowana, myślę, z jakiś czas temu dla koników prawdopodobnie, dla ruchu lokalnego, wioskowego. No, na pewno nie pod taki transport i taki przepływ ruchu, jak ma to miejsce teraz. No ale póki to służy za objazd, więc nie narzekajmy, tylko jedźmy. Odcinek offroadowy przejechany, bez strat w ludziach i sprzęcie. Natomiast tu widzimy dalej, prace trwają. Już nowa nitka po prawo teoretycznie położona, jak rozumiem, gotowa nawet, żeby podjąć ruch budowlany, ten tymczasowy, żeby tą nitkę, po której jedziemy z kolei, zmodernizować, wyprofilować, bo widzimy, one te, te nitki idą na różnych wysokościach i na różnych profilach, więc... A czy tu widzimy, proszę Państwa, tu jeszcze jest cały czas kucie, kucie w skale, tak, bo widzimy lity kamień po prostu jest taki, że ho, ho.
Już. No.
Więc tutaj panowie murek oporowy budują.
Pierwszą część.
Całkiem spory kawałek tego gruzu wykuć, wywieźć, żeby tutaj to zbocze poszerzyć.
No.
A czy jak na warunki tureckie, to to nie jest jakiś mega wielki projekt, bo to tam raptem, nie wiem, piętnaście kilometrów tutaj tej drogi, żeby była jasność. Tam nawet na znaku było napisane oficjalnie. Z czego tutaj tych kamiorów, tych to tak może jest z osiem do kupy, albo nawet i nie.
Jeszcze rozpraszają właśnie.
No niemniej jednak jest to ważny, ważny element tutaj tej drogi, bo to, to taki właśnie był odcinek, który w tej chwili jak już Serbia zbudowała po swojej stronie autostradę do granicy, no to tutaj to zostało takie jedyne właśnie wąskie gardło zostało na tej tu drodze tranzytowej między Istambułem a Sofią, a resztą, a resztą Europy. Woda, widzisz, niedźwiadku? Tak się pisze woda, tak jest, uczymy się cyrylicy, dokładnie, przypominamy sobie.
Woda. Nie uczymy się.
Natomiast generalnie chodzi o to, że tutaj właśnie, tu jest dopiero kolejka, przepraszam, tych tirów do granicy. Tam wcześniej co było, to była też kolejka tirów oczywiście, <laughs> nie ufolutków, ale okazało się, że to była raczej jakaś kontrola opłat drogowych prawdopodobnie. Tam stał na czele samochodzik taki służby jakiejś takiej, takiej tutaj od tych winietek bułgarskich i tam który sprawdzał, czy te pojazdy mają opłaty, opłaty drogowe, myślę, uiszczone. A tutaj dopiero są autka już ku granicy się formują.
Tu mamy autko przed nami, które nie ma stopów.
A tu autko, które nie ma stopu, no ale jak on jeździ jakim prędkością po takich drogach, to im tej jemu ten stop jest w sumie myślę niepotrzebny, bo on i tak w sumie wiadomo, że on będzie zaraz, zaraz hamował.
Mamy.
A my chyba tutaj, tak? Właśnie chyba tutaj pojedziemy, tak? Mi się tak wydaje. Tak, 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 no. No to się lekko skupmy, bo tu się robi tak, taki lekki labirynt momentami. Tak, i jakby dalszy ciąg kolejki tirów. Granica coraz bliżej.
Zatem niedźwiadek jak nasza pytia tutaj wyjazdowa rzekł środek. No i na środek, żebym się tutaj był ustawił. A zobaczymy, czy to się sprawdzi jako dobry tym razem też pomysł. Widzimy głównie turki, ogórki, ale też jest trochę lokalnego jakiegoś ruchu. No ale nie ma tragedii. Zobaczymy, zobaczymy co po serbskiej stronie. No i wjechaliśmy do Serbii. Ile trwała ten niedźwiadku cała ta przyjemność? Ty tu żeś to liczył jakoś.
No niecałe, no trzydzieści pięć minut.
Do kupy, tak? Z czego trzydzieści do bułgarskiej bramki i pięć minut do serbskiej. Eee, ciekawostką, główną atrakcją było też to, że jak już żeśmy dojechali tutaj do naszej tej bułgarskiej bramki, były dwa auta przed nami dosłownie, no to się coś tam skiepściło, bo jakiegoś pana tam sprawdzali bardzo intensywnie w systemie. No i pan pogranicznik bułgarski nam pomachał, żebyśmy zjechali na drugi pas po prawo, to była taka, taki przejazd, była budka po lewo, po prawo, auta stały do budki po lewo, do budki po prawo było wolne miejsce teoretycznie. No tylko, że pan, ten, te dwa pan, te, ci dwaj panowie Turcy tak stali, że zajmowali trzy czwarte jakby tego, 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 tego przejazdu. No i generalnie trzeba było tam wjechać do tego prawej, do tej prawej budki i było letko, letko wąsko. No było na tyle wąsko, że, że, że trzeba było lusterka składać, ja to zobrazuję w ten sposób, żeby, żeby tam się w ogóle wcisnąć na tak zwane żyletki. No ale my już tutaj po tym, po, po Izmirze, po tamtejszym przyciskaniu się po tamtych uliczkach już mamy wprawę. Więc jak było widać tutaj murek, tutaj był pan Turek przerażony po, po, po mojej lewicy, patrzył z, z radością, czy go już rysuje mu ten samochód, czy jeszcze nie. Lusterkiem, więc generalnie po tych, po tych wprawkach to już nie było tutaj większego problemu. Daliśmy, daliśmy sobie radę. E, tak więc wjeżdżamy na serbską autostradę w tej chwili. Było widać sto kilometrów do Niszu, potem dalej do, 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 do Belgradu. No i tyle. Podziwiamy widoki w takim razie. Wspólnie. Zbliżamy się już do Belgradu. Mamy godzinę dwunastą pięć. Pamiętajmy, że żeśmy godzinkę zyskali, bo zegarek jak cofaliśmy, wjeżdżając do Serbii. Temperatura, jak widzimy, wzrosła do dwudziestu trzech stopni, co niedźwiadka bardzo tutaj małego naszego cieszy. Mówi, że się będziemy musiał za chwilę rozbierać, cokolwiek to znaczy. Natomiast generalnie, no co, mamy połowę dzisiejszego dystansu przejechaną, mniej więcej. O, tutaj pokażę. Za chwilę będzie trzysta osiemdziesiąt kilometrów.
Eee, I co? No jak dojedziemy do Belgradu, to tak jak powiedziałem, tam sobie zjedziemy i postaramy się gdzieś zaparkować, aby się przejść i coś zjeść. A po lewo, tak z ciekawości, Ikea belgradzka. Myślę, że to jest coś bardzo świeżego, niedawnego, z ostatnich maksymalnie kilku lat. I na wprost oczywiście Belgrad. A tam takie trzy wieże. Nie wiem, czy to widać nad tym, tak chyba widać nad tym ochroniarzem. To jest odpowiednik tych dwóch wież Genexu, które są na północnym wyjeździe z miasta. Tak, te powstały na południu e, właśnie miasta, na południowym wyjeździe z miasta. Też, jak czytałem, się lekko sypią, bo są też takie tak brutalistycznie zbudowane z elementów betonowych i tam powolutku zaczyna, to już nie powolutku, to już dawno zaczęło tam, że tak powiem, odpadać to i owo. No i w związku z tym stwarza to zagrożenie też dla mieszkańców i okolicznej ludności. Jak może widać, zjechaliśmy już z autostrady do Belgradu, w okolicach belgradzkiego waterfrontu. No i teraz postaramy się gdzieś tam koło dawnej stacji dworca kolejowego zaparkować i przejść się, prawda, Niedźwiadku? Prawda. My nie jedziemy torowiskiem tramwajowym, jakby ktoś się pytał. My jedziemy takim starym mostem drogowo-kolejowym. On takie lekko ma kolejny przy okazji, ale to nie powinno nas zniechęcać. W nim jedzie tramwaj. Się chyba z nim miniemy nawet ładnie. O! Jak miło i seksownie.
Widać, słychać.
Dobrze. Niunio zaparkowany. Bezpiecznie w chłodzie. A my idziemy realizować wariant C. Wyjeżdżamy zatem z Belgradu.
Wybierz.
Najedzeni, wyspacerowani. Ile tysięcy kroków? czternaście tysięcy kroków.
czternaście.
Po samym Belgradzie się zrobiliśmy. Mijamy moje też jedno z ulubionych moich miejsc belgradzkich. O czym już była mowa wiele razy.
Tu dobrze.
Genex Tower. Towers, tak. No dzisiaj sobie w tym sobie darowaliśmy tutaj bliskie oględziny tego budynku. Było to w roku dwa tysiące dziewiętnastym w relacji albańskiej. Jakby ktoś chciał zobaczyć, to tam warto wrócić. Natomiast na kolejny raz to zostaje na pewno do zrobienia, tak samo jak i całe to osiedle tutaj, Nowy Belgrad, przez który się przejeżdżamy. Właśnie żeśmy trochę po takie pobłądzili po tych uliczkach osiedlowych, już tego nie kręciłem, bo, bo żeśmy z tego parkingu naszego, z tego centrum handlowego wyjechali i musieliśmy właśnie tu wjechać na tą drogę szybkiego ruchu i żeśmy szukali takie, takiego wjazdu, więc troszkę żeśmy tak sobie pojeździli po tych uliczkach osiedlowych tu i tam.
Warto będzie to też sobie przespacerować kiedyś na spokojnie, bo to jest jakby osobny temat od Belgradu tego, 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 tamtego starego, po którym myśmy dzisiaj, no starego, ten nowy Waterfront nie jest stary, ale chodzi o to, od, od tego właściwego <laughs> brzegu, że tak powiem, Belgradu, o, tak. Więc to na, na kolejny raz. No i co? No mijamy Genex Tower, prawda? Robimy bye bye do, do, do Belgradu i kierujemy się w tym momencie na, na, na Nowy Sad, a dalej na granicę, na granicę węgierską. Zobaczymy, co na niej się będzie działo. Tu oczywiście widzimy, jest lekki, lekki tłoczek w dwóch kierunkach, no bo to piątek, weekend, weekendu początek. Godzina siedemnasta równo, więc godzinie szczytu.
Godzina szczyt.
Dlatego, no to też jest element egzotycznych obserwacji. No to jedziemy i podziwiamy. I zmierzamy do naszego ulubionego, bocznego, równoległego do głównego przejścia granicznego serbsko-węgierskiego, po serbskiej stronie noszącego wdzięczną nazwę Horgoš dwa, a po stronie węgierskiej Röszke dwa.
Marzenia panią.
To jest już na starej drodze, która kiedyś istniała, nim wybudowano autostradę po obydwu stronach granicy. Tu widzimy, coś buduje, swoją drogą po stronie serbskiej, jakaś droga dojazdowa równoległa, bo z kolei też wcześniej był znak o budowie parku przemysłowego. W związku z tym tu widzimy się w Serbii inwestuje. Tyż. To dobrze. Niedźwiadek jest spostrzegawczy, był młodszym, ale lepszy wzrok, to już wiele razy powtarzałem, więc wypatrzył, że tutaj to prawdopodobnie to, co po prawo budują, to budują, modernizują linię, linię kolejową. To jest zrobiony nasyp. On widzimy taki jest węższy niż droga, więc faktycznie na, na dwa tory, myślę, w dwóch kierunkach prowadzące, że może jakaś tu linia kolejowa mogła bardziej taka być współczesna między Węgrami a, a Serbią, tak? Więc zobaczymy, zobaczymy w przyszłości, co to tutaj pobudują, a my już, myślę, za zakrętem powinniśmy zobaczyć jakieś tutaj wstępne oznaki granicy. Zobaczmy sobie po lewo, o, widzimy te lampy.
Mhm.
Tak, to jest to przejście główne autostradowe. Ono tak tutaj jest po lewo i co wiemy, <laughs> widzimy, że jest po lewo, ale ono jest jakby wcześniej, bo tu granica biegnie pod kątem pewnym, tak to chciałem powiedzieć. O, a nasze to tam widać czerwone światełka samochodzików na wprost.
A tu już mamy tam.
To jest nasza e, kolejeczka. Tutaj potrafiły stać auta, jak myśmy wjeżdżali do, do Serbii. A aut nie widać, więc chyba nie jest źle.
No dobrze, to ja tutaj powolutku będę się chyba wyłączał, żeby tutaj nie drażnić, ale ja tutaj widzę jeszcze jest kawałek do przejścia, więc... Bo widzimy same, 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 sam punkt kontrolny już jest po stronie węgierskiej. Tu jest fizyczna granica przed nami, tak jak widzimy znak i flagę węgierską po prawo. I tu jest ten słynny płot Orbana i również słynne druty kolczaste, które takimi widzę inspirują naszego dzielnego ministra Błaszczaka, tak, w tym razem przy budowie analogicznych zasieków na granicy z Białorusią. Więc kolejeczka jest, bo musiała, musi być, ale z umiarem. I tu widzimy, jest linia czerwona, proszę Państwa, na ziemi. O! I to jest granica fizyczna tutaj między Serbią a, a Węgrami. I widzimy drut kolczasty węgierski i tutaj słynny płot Viktora Orbana. A tam takie to takie brązowe, to takie to jest właśnie taka na kółeczkach, to jest ta ruchoma jego część. Jak tutaj mocno napierali uchodźcy, to wtedy tutaj te, te, te brązowe zastawiali w poprzek drogi, żeby, żeby uchodźcy nie mogli wejść na teren Węgier. No to jest drut jak u ministra Błaszczaka. Tu już widzimy, Niunio wjechał na Węgry. Tak. I to jest, co mówiłem, ten ruchomy element tego płotu, który się da zastawić na drogę, jak jest takowa potrzeba. Morał na razie jest taki, że w pewnym momencie wszyscy zaczęli sobie zawracać, czekający w kolejce, więc i my żeśmy to uczynili i jedziemy teraz za panem Serbem, który jako najszybszy tam z tego ogonka do przodu, przodu smykał. Jedziemy jednak na to główne przejście Horgoš jeden. Ja tam z kolei, jak żeśmy chwilę czekali, dostrzegłem znak, że przejście niby otwarte jest od siódmej do dziewiętnastej. Godzina widzimy jest jaka, więc z tym to też trochę dziwne, bo mi się wydawało, że to przejście tam to jest e, całodobowe, no ale może ono całodobowe jest w sezonie letnim, a po sezonie letnim może faktycznie te godziny są skrócone. To może być znakiem tego, że tu jest luźniej w tym momencie dzisiaj. No zobaczymy. Na razie generalnie nie mamy wyboru za bardzo. Jedziemy, tam było kilometr było do przejścia, tak? My na razie jedziemy, więc to jest dobry znak w sumie. Tam coś mryga na zielono. Może nie będzie aż tak. No tiry oczywiście stoją, widzimy jak stoją. To jest fakt też. Więc może przy osobówkach nie będzie aż takiego dramatu. A się przekonamy. Chwila napięcia. Koło fortuny się kręci. Zobaczymy, gdzie się zatrzyma. Tu widać w terminale już, tak? Czyli w sumie no, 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 no. Jest jak jest, no. Nie jest chyba najgorzej.
Który pas, niedźwiadku?
Nie wiem, chyba ten.
Nie wiesz, tak? No to za panem w takim razie może tutaj Serbem w takim razie spróbuję. No i dojechaliśmy tak, jak widzieliśmy. I stoimy. Ładnie, nienerwowo. Jak widać, mamy dwudziestą drugą dwadzieścia siedem, a my dopiero podjeżdżamy pod przejście. A to tak dlatego, w dużym skrócie mówiąc, że tamto przejście, na któreśmy zajechali, które było do tej pory pokazywane, o godzinie dziewiętnastej zostało zamknięte. No i cała kolejka ruszyła jak jeden mąż do przejścia głównego. A na przejściu głównym okazało się, że jest faktycznie Meksyk. I cała zabawa, jak widzimy, trwała od dziewiętnastej do teraz. No może w ciągu pół godziny zdążymy przejechać. Czyli mamy szansę się w czterech godzinach tutaj zmieścić. A więcej szczegółów to może jutro na spokojnie sobie wyjaśnimy. Natomiast na tą chwilę tak to wygląda. Udało się zmieścić w czterech godzinach. Dokładnie trzy czterdzieści pięć, bo jeszcze byliśmy jeszcze na, na postoju technicznym. Jedziemy dalej do Budapesztu. Ja myślę, że na dzisiaj wystarczy. Widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Na razie póki co. Życzymy wszystkim dobranoc.